Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj podam Wam kapitalną recepturę na naturalny, bardzo skuteczny lek. Ale zanim przejdę do przygotowania, opowiem Wam pewną historię związaną właśnie z tą miksturą, którą sobie wymyśliłam samodzielnie i która okazała się niebywale skuteczna. Swojego czasu zmuszona byłam sięgnąć po lek przeciwzapalny. Z racji tego, że przeciążyłam swój staw ramienny, nabawiłam się okropnego bólu i zapalenia tego stawu. Przyczyniło się do tego nieustanne noszenie mojej suńki, która przeszła bardzo poważną operację i musiałam ją po prostu nosić. No, chodzi o tą sunię, która była wcześniej, której aktualnie już nie ma, więc kilka dni nie była w stanie chodzić samodzielnie i musiałam ją nosić. No a ona ważyła dziesięć kilogramów i od tego nieustannego noszenia, podnoszenia moje ramię niestety wysiadło i nie wytrzymało. Jeżeli mnie obserwujecie, jeżeli subskrybujecie mój kanał, to pewnie zdajecie sobie sprawę, że w moim przypadku akurat wszelkie apteczne tabletki odpadają, więc musiałam sobie samodzielnie sklecić taki lek, który doprowadziłby moje ramię do stanu używalności. I ten ból był niestety nie do zniesienia, więc szybko musiałam działać. Połączyłam więc kilka darów natury o działaniu przeciwbólowym i przeciwzapalnym. Jak się okazało, nie mogłam wymyślić nic lepszego. Wyobraźcie sobie, że już po dniu spożywania tej mikstury ból zelżał mi na tyle, że byłam w stanie poruszać ręką. No, stan zapalny niestety leczy się trochę dłużej, jednak przy pomocy tego leku nie było to już takie straszne. Jednak pamiętajcie, ta miksturka jest pomocna w każdych stanach zapalnych, przeziębieniach, katarach, zapala- zapaleniach zatok i tym podobnie. Dodatkowo świetnie działa również na przemianę materii, więc jeżeli chcesz zrzucić kilka kilogramów, no to możesz wspomagać się również tą mieszanką. Nie dość, że zyskasz kapitalną figurę, to jeszcze poprawisz odporność i zdrowie. Składniki w tej miksturze dobrałam w taki sposób, że każdy z nich ma świetne działanie przeciwzapalne, przeciwbólowe, antybakteryjne, przeciwwirusowe oraz przeciwgrzybicze. Tylko pamiętaj o ewentualnych przeciwwskazaniach, na przykład do spożywania kurkumy czy imbiru. Kurkuma rozrzedza krew i jeżeli przyjmujesz leki rozrzedzające krew, to najlepiej poradź się lekarza, czy możesz taką miksturę przyjmować. Ja tutaj podaję przepis dla osób, które nie przyjmują dodatkowych leków. No, jeżeli ktoś z Was chciałby zastosować tę miksturkę, a przyjmuje leki, konieczna jest konsultacja z lekarzem. Więc jakich składników do tej mikstury będziecie potrzebować? Otóż jedna łyżeczka kurkumy. Jej właściwości przeciwzapalne są doskonale znane. Dodatkowo kurkuma osusza ze wszelkiego śluzu, więc jest wspaniała również na wszelkie stany kataralne, zapalenie zatok czy kaszel. Jeżeli interesują Cię wspaniałe właściwości, wręcz cudowne kurkumy, to odsyłam Cię do innego mojego filmu, który znajduje się na kanale o tytule Kurkuma zabija raka, a nie człowieka. A filmik dotyczy głównie właściwości przeciwnowotworowych kurkumy, bo niezaprzeczalnie ma ona te właściwości fenomenalne. Kolejnym składnikiem jest imbir. Ja użyłam imbir świeży, łyżeczka świeżego imbiru. Możesz również użyć przyprawy w proszku, jednak taki świeży imbir jest zdecydowanie skuteczniejszy. Posiada właściwości rozgrzewające, przeciwzapalne oraz uśmierzające ból. Do tego szczypta pieprzu czarnego. Pamiętaj, aby był to koniecznie pieprz czarny, ponieważ obecna w nim piperyna wspomaga wchłanialność kurkuminy, czyli składnika występującego w kurkumie. Jedna łyżka dobrej, nierafinowanej oliwy tłoczonej na zimno. Oliwa zawiera cenne kwasy tłuszczowe omega dziewięć o właściwościach wybitnie przeciwzapalnych. Dodatkowo jako tłuszcz zwiększa również wchłanialność kurkuminy. Szklanka wody, sok z połowy cytryny, ja już tutaj sobie wcześniej wycisnęłam, miód prawdziwy, pół łyżeczki. Opcjonalnie, nie jest to składnik obowiązkowy, jednak jeżeli nie masz przeciwwskazań do jedzenia miodu, a takowe mogą być, no to możesz te pół łyżeczki dodać. Mikstura wówczas będzie smaczniejsza, a miód ma również właściwości antywirusowe, przeciwbakteryjne oraz przeciwgrzybicze. Teraz przystępuję do przygotowywania tej wspaniałej mikstury. Musiałam trochę słowem wstępu wyjaśnić jej działanie i przestrzec przed ewentualnymi przeciwwskazaniami. Nie wspomniałam jeszcze, że woda musi być gorąca. I teraz wsypujemy do tej gorącej wody kurkumę.
imbir oraz dodajemy szczyptę pieprzu ku lepszej wchłanialności kurkuminy. To mieszamy i teraz musimy poczekać trochę, aż to przestygnie, zanim dodamy sok z cytryny, miód i oliwę, ponieważ te składniki nie możemy dodawać do gorącej wody. Tutaj nam się fajnie rozpuści kurkumina, imbir i jak ta woda stanie się nieco chłodniejsza, możemy przystępować do dalszych czynności. Ok, woda już na tyle ostygła, jest letnia, że mogę wrzucić miód. No, ważne, żeby to był miód prawdziwy, dobry jakościowo, surowy, nie jakiś kupny bubel marketowy, bo taki nie ma kompletnie żadnego działania. Tutaj miód mi się będzie jakiś czas rozpuszczał. Dodaję łyżkę oliwy oraz sok z połowy cytryny. I już miksturka jest gotowa. Jeżeli chodzi o ilość płynu, to jest szklanka, z tym, że ten mój kubek jest zdecydowanie większy, ale specjalnie takiego użyłam, żeby było dobrze widać, jak tą miksturkę się robi. Ale generalnie te wszystkie propor- proporcje są na szklankę wody. I teraz, jeżeli wszystkie składniki się rozpuszczą, a generalnie tutaj chodzi o miód, już możesz taką miksturkę wypijać. Pamiętaj, żeby bezpośrednio przed wypiciem dokładnie tą miksturę wymieszać, ponieważ kurkuma, imbir osiądą na dnie. No i żeby później z dna nie spijać kurkumy i imbiru, bo to jest niesmaczne, to należy przed wypiciem ją bezpośrednio dobrze wymieszać. Taka szklanka wystarcza na cały dzień. Ja jej nie wypijałam jednorazowo, no bo niestety do pyszności to ona nie należy. Piłam etapami, no i dodatkowo musiałam wspomagać się popijając wodą. Zresztą po tej mieszance chce się nieziemsko pić, no bo kurkuma jednak wysusza.
Ale już po paru godzinach odczułam jej dobroczynne działanie. Ramię przestało mi pulsować i ból zelżać. W końcu mogłam normalnie przespać już całą noc. Osobiście uwielbiam takie naturalne leki z Bożej apteki. Tę cudowną mieszankę możesz stosować na wiele dolegliwości. Nie polecam oczywiście stosowania u dzieci, no bo raczej żadne dziecko tego nie przełknie, a jeszcze istnieje groźba, że się zachłyśnie. Także uczulam na to, że jest to mieszanka wyłącznie dla osób dorosłych. I na jakie schorzenia, dolegliwości możecie ją stosować? Na przeziębienia, na zapalenie zatok, na zapalenie stawów, na wszelkie infekcje dróg oddechowych, na uporczywy kaszel, również w profilaktyce antynowotworowej. Pamiętaj, że przewlekły stan zapalny to wspaniałe środowisko do rozwoju raka. Wspomaga również odchudzanie, jak już wspominałam, gdyż doskonale reguluje przemianę materii. Chciałam jeszcze nadmienić, że można wykorzystać kurkumę ekologiczną w plastrach i taka moim zdaniem jest najlepsza. Wówczas należy ją zmielić bezpośrednio przed dodaniem do miksturki. Działanie takiej kurkumy również jest mocniejsze niż tej proszkowanej, ponieważ wiadomo, że może ona być zwietrzała. Jak widzicie więc, natura przygotowała remedium na wszelkie dolegliwości. Ja to powtarzam bardzo często, ale dodatkowo chcę Wam uzmysłowić, iż w wielu przypadkach nie trzeba wcale sięgać po farmaceutyki, często posiadające niestety skutki uboczne. Ważne jednak jest to, aby wiedzieć, jak i na co te dary natury wykorzystać, w czym oczywiście pragnę Wam pomóc, prowadząc właśnie mój kanał. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie go zasubskrybuj, włącz powiadomienia, a będziesz na bieżąco ze wszelkimi moimi materiałami. Życzę dużo zdrówka i mam nadzieję, że ten przepis Ci się przyda. Podaj go dalej rodzinie, znajomym, niech nasze społeczeństwo będzie zdrowe. A teraz wiadomo, zdrowia, odporności i takich naturalnych preparatów nam potrzeba. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam na kolejny film i do zobaczenia.